Siemaneczko wszystkim, ja jestem Spajki, witam was bardzo serdecznie w Need for Speed Undercover. O, bo znowu policja nas tutaj chciała zgarnąć. Witam was bardzo serdecznie w Need for Speed Undercover. Lecimy sobie dalej, prawda? Ostatnio co? Ostatnio ścigaliśmy się chyba z Zakiem, o ile się nie mylę. I teraz możemy tutaj dalej się pościgać. E, mamy niestety tego cały czas Nissana Silvię. My- Myślę, że zbieram pieniądze na to, żeby dwieście czterdzieści S X sobie podrasować i żeby dwieście czterdzieści S X nas kierowało, bo ma lepsze prowadzenie od tego auta tutaj, prawda? No. Także tak, oczywiście zachęcam do stawienia łapki w górę, bo jak żeby inaczej, kim byłby, gdybym nie prosił o łapki w górę, co nie? Także tak. Wait, czy... Dobra, sterowanie mi się nie zmieniło, ponieważ jak odpaliłem dzisiaj grę, to z jakiegoś powodu ustawienia graficzne mi się zresetowały. I wyobraźcie sobie, jak odpalacie grę na monitorze Full H D i gra jest w rozdzielczości jakieś sześćset czterdzieści na czterysta coś. No żenada trochę, nie? No to właśnie, no. Więc musiałem chwilkę posiedzieć nad ustawieniami graficznymi, bo nie pamiętałem, co miałem ustawione jak i takie tam, więc no. Ale chyba wszystko, wszystko działa. No, ostatnio troszkę się lenię z odcinkami, wiem. Ale tak to już mam. <laughs> Nie, ale spokojnie, po prostu miałem taki, taki, taki okres w życiu, nie, teraz po prostu, że po prostu mi się nie chciało, nie, nie będę wchodzić w szczegóły, bo w sensie nie ma tu szczegółów, po prostu zagrałem się w kilka innych rzeczy, bo jak żeby inaczej i ee, no jakoś tak nie skupiłem uwagi na tym, <laughs> żeby nagrywać i to był błąd głupi, za co przepraszam, ale no, w tym tygodniu już trochę, trochę odcinku będzie, w sobotę pewnie będzie e, dłuższy livestream, na dniach pewnie też jakiś live'ik się mm, ogarnie. E, śledźcie mojego Discorda, to było głupie, co zrobiłem. Śledźcie mojego Discorda, tam daję info, co nie? I macie linki do live'ów w opisie. Wolę nie mówić teraz nazwy tej strony, bo zasięgi może obciąć, nie żeby mi to szkodziło, bo i tak ze zasięgi mam małe, no ale <laughs> no wiecie, nie? Jak mogę, to to nie będę ryzykować. No, więc macie, macie wszystko w opisie. Zapraszam bardzo, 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 bardzo serdecznie. Uuu, ale skok. Wait, ja mam chyba nitro, nie? Yep, mam nitro, dobra. Zapomniałem, że kupiłem, więc... <laughs> e, więc, więc, więc... Yy, warto pamiętać trochę o nim, zwłaszcza się odnawia. O Jezu, moje włosy to jest istna tragedia. Muszę w końcu iść do fryzjera w tym miesiącu, bo naprawdę... Tak zarosłem, jak cholera jasna. Nie tylko przez zarost, który też jest tam leniem i nie, znaczy ogarniam, ale, ale nie ogarniam, że nie, nie ścinam, nie? I...
I w ogóle. Znaczy czasem tak, ale... Nie będę się rozwodzić na temat swojego wzrostu. Come on. O, ziomek we mnie przywalił. To dobrze dla nas, bo dzięki temu on nas nie wyprzedzi. Jezu, ale to auto jest straszne po prostu. To by błąd wziąć Nissana Silvia. Ej, ziomek, co ty tutaj? Halo? Ty sobie tak nie pozwalaj, nie? Mam nadzieję, że go tutaj na zakręcie zgarnę. No jak on z tego wyszedł, to ja nie wiem nawet, nie? No, dawaj, dawaj. Ja chciałem go przekręcić. Ej, czy to będzie pierwszy raz, jak przegram wyścig? Znaczy, wyprzedzanie jeszcze było w sumie. Znaczy, tam, tam chyba nie to, co przegrałem, co powtarzałem po prostu. O Jezu, no właśnie. I teraz pewnie przez ten spowalniacz mnie tutaj w miarę wyzeruje prędkość. Bo czemu by nie? Przecież tak to działa. To będzie bliskie. Jeśli to wygram, to będzie to bardzo bliskie. Ale tam miga coś w tle, nie wiem nawet czemu. Ustawienia graficzne mam dobre, a kurde mi tło miga, to jest jakaś żenada. Dobra, come on. Dobra. Powinien to mieć zrobione. No, no, no. Myk. Dobra, wygrane. Pytanie, czy zdominowane. Jezu, włosy, halo, myk. No, teraz lepiej. No nie, zabrakło trochę czasu. No dobra, trudno, ale przynajmniej wygraliśmy.
Yo, I got something for you, man.
O.
A couple of rides we want to get our hands on. So show up at the south side, and we'll see how.
Mamy zlecenie od Zaka. Więc świetnie. Trening. Dobra, od razu wskakujemy to, od razu to robimy. Nie ma co przedłużać. ósma pięćdziesiąt osiem, salon samochodowy w Altamont. Moni? Moni. Co my kradniemy? Co my kradniemy w ogóle za auto? To jest Audi? Nie, to jest Renault. To jest Renault. Dobra.
Get this car to the chop shop in one piece. Then we'll talk about employment.
Tylko że chyba policja nas może tutaj złapać, o ile się nie mylę. W sensie, że może jechać tu policja gdzieś.
Patrol Division be advised. Report of a felony grand theft at the Altamont Auto Showroom. Suspect
No właśnie. No nie, zauważyli mnie! Ja chciałem to tak... Chciałem tak, wiecie, na chillku zrobić, nie?
Before you deliver the car.
Dobra, to zgubimy ich. Na luzie. Bo zrobimy taki myk po prostu.
We got a huge scaffolding rig down. He went right through.
No i ten się nie rozwalił niestety.
In pursuit, trying to get
Ale dobra, dobra. Damy radę to zrobić.
Okay, go ahead.
Na chillku. Już tam trochę tutaj odpuścili, jak widać.
Attention all units on the code three chase. Uh, suspect was last seen eastbound on Tuscany Loop.
Mm. Dobra, ucieknijmy im tutaj.
The uh, ten block radius on that quadrant. Details on your screen.
Ten tutaj gdzieś zawrócił.
Call.
No i dobra, teraz mamy bezpieczną drogę do kryjówki.
Now bring the car over to the chop shop. Man, you kept those cops running. People are watching and they like what they see.
Nice. Masz dobry start zakaz, zdobyłeś samochód i dostarczyłeś go na miejsce. O, i piąty poziom kierowcy wbijamy przy okazji. Super, super. Plus pięć procent do turbosprężarki. Cutscenka, kamerka off.
That was quite a run you had the other day. Oh yeah, hi, um, I'm Carmen. I was hanging with the guys. Uh, so maybe you wanna race me sometime? You know, uh, how about across town? Palmetto Bay to Marina. Come on, it'll be fun. Later, bye.
Carmen się z nami chce ścigać. Hmm. Ale zanim, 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 ja bym, ja bym chciał wykminić w sumie... Oj. Nie, nie chcę łączyć się z jakimś... Jezu! Nie, co? Halo! Proszę mnie tutaj. Eee, chciałbym się najpierw tutaj... Ogarnąć, to jest salon części uliczne, dobra. Mm. Chciałbym zobaczyć, żeby ulepszyć naszego dwieście czterdzieści S X w tym momencie. Szybkie ulepszanie, moc. Za czternaście tysięcy, ale dobra, chyba wolę, chyba wolę to tak ręcznie ulepszać, chyba będzie lepiej, bo będę bardziej świadomy, co mam. Dobra, to chcę. Podtlenek azotu też uliczny chcę. Turbosprężarka uliczna jak najbardziej poproszę.
Sobie wszystko tutaj pięknie, fajnie, cacy kupimy. I mam nadzieję, że to auto teraz będzie lepsze niż Silvia, bo Silvia jest tragiczna, serio, do prowadzenia dla mnie. Dobra, chyba ulepszyliśmy jak się da. Chwila prawdy. Yy... Przyspieszenie ma lepsze Silvia, ale szczerze powiem, że prowadzenie dla mnie jest istotne akurat. Więc weźmiemy sobie, prawda, mm, no to autko. Ale jeszcze tuning wizualny, naklejki. I to będzie gdzieś... Tutaj taka gwiazdka była. No ja chcę taką samą gwiazdkę sobie dodać po prostu nad autko. O, jest tutaj, cool, dobra. Oj, e, edytuj naklejki. Przesuń. Nie mogę oczywiście kamery obracać, bo mam te skróty klawiszowe ustalone na tym, na, <laughs> na numpadzie do O B S-a, więc niestety. Skaluj, mogę trochę, trochę przeskalować. Dobra, odbicie lustrzane widzę, że jeszcze jest, to sobie na pewno chcę wyłączyć. Kolor chcę sobie zmienić na taki coś takiego. Teraz chcę sobie tutaj to przesunąć, prawda? Pięknie cacy. Okej. A, niech będzie. To teraz czas się pościgać z Carmen. Od razu lecimy do tego.
Carmen Mendez, the Bureau has no record on her, but somehow she may be involved.
No i prosta trzysekundowa cutscenka, nie? E, dzisiaj ją nie mamy, ale kto wie, kto wie, kto wie. On się muscle carem, kurde, ściga jakimś.
Stay close to me, baby, if you can.
Dobra, coś czuję, że to mogę porobić dosyć prosto. No ja już czuję od razu, że się lepiej to auto prowadzi. Oj, od razu lepiej jest, znacznie lepiej. Także mega, mega, mega.
I'm gonna drop you like a cheap date.
Jak wyprzedzony? Przecież ja byłem przed nią cały czas. Co ta gra sobie przypadkiem, przepraszam bardzo, wymyśla w tym momencie, co? O Jezu, jak ona to mi zawróciła, serio.
Nie, ja się na to nie godzę, kurde, powtarzamy to, halo. Ale to była bzdura totalna, byłem przed nią, obróciłem się, żeby ją wyrolować, żeby, wiecie, pojechać w drugą stronę. I gra stwierdziła, nie, nie, ona, ona cię wyprzedziła. Nie, chłopie, nie ma tak. Co z tego, że ja byłem przed nią cały czas, nie? To jest... Głupie to, no głupie, no bez sensu. No, jakiś bug musiał być chyba, no bo serio.
Stay close to me, baby, if you can.
No robicie jak chcę, halo, halo. Dobra. Skupić się troszkę muszę, o. O, dobra, rozwaliła się tam gdzieś, pogubiła się w temacie. Więc lepiej dla mnie. I to mocno się pogubiła. A jeszcze to jej rozwalę, to już w ogóle. Dobra, muszę jeszcze tak przez pięćdziesiąt sekund wytrzymać. No i chyba... Chyba mnie jakoś tam próbuje doganiać. Let's go, let's go. Wow, to było bez sensu. Nie mam tylko pojęcia, gdzie jest Carmen, bo jej nigdzie na mapie nie ma. Ja się boję, że ona nagle rubber banding wskoczy i kurde mnie dogoni znikąd, ale chyba nie powinna. Jeszcze dziesięć sekund tylko. A to sobie jeszcze tak rozwalę.
That was great, Poppy. I hope you're that good in everything you do. I'll see you around.
No i wow, ale zdominowałem to o prawie minutę. No ma tu silnik, spoko. No dobra, czas porobić sobie wyścigi w tym momencie. Co tutaj mamy? Mamy punkt kontrolny. A, zróbmy punkt kontrolny. Lecimy po kolei po prostu, co nam tutaj przyniesie gra w tym momencie. Więc na chillu.
Ale prawa autorskie wylecą. <laughs> Ne. Mnie to jakoś nie boli. Także no. Każdy u mnie odcinek Need for Speeda jest generalnie, no, zdemonetyzowany, ale... Hmm. Przynajmniej jest full experience, nie? Z soundtrackiem. Wyobraźcie sobie, jakbym miał, nie wiem, mieć wyciszoną muzykę w ogóle z Need for Speeda i zapuścić, nie wiem, jakiegoś Kevina MacLeoda czy coś innego. <laughs> Dobrze, dobrze, jadę szybciej, no jadę tak, tak jak mogę, tak jak mi gra pozwala. Dobra, let's go, let's go, lecimy dalej. To miałem wrażenie, że mi na moment przyklatkowało trochę. Hmm. Ale to chyba czasami coś tak potrafi mi przyciąć dziwnie. W sumie... O, to jest bardzo dziwne, bo nie powinno. O nie, tam był skrót duży i pojechałem naokoło. Oj, no trudno. Trudno, trudno, trudno. Tak, tutaj jest kolejny punkt kontrolny, więc to zrobię bez obaw żadnych. Myk, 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 myk. Jeszcze trzy punkty kontrolne. Ostatni to meta. Hmm. Raczej bez problemu żadnego to zrobię. Ale kto wie, ta gra lubi trollować, także <laughs> trzeba, trzeba bardzo <laughs> uważać na to. No, tu jest kolejny i mam jeszcze w zapasie i tak ponad piętnaście sekund. Do kolejnego mam ponad minutę, więc też na spokojnie. Żyć, nie umierać po prostu, no. O kurde, o kurde. Dobra, dobra, dobra. Okej, to był całkiem okej pokonany zakręt. Z Sylwią to ja bym po prostu się pewnie rozwalił na ścianie zaraz tam. Więc pra- prawda jest taka, że ten Nissan, znaczy dwieście czterdzieści S X jest trochę wolniejszy, ale jest stabilniejszy do prowadzenia, co jest tutaj na pewno bardzo znaczące. Bo mi-, mimo, że nie jestem super szybki, tak od razu taki, wiecie, ziup, nie? To mm, przynajmniej nie tracę prędkości na zakrętach za bardzo. Nie muszę tam aż tak zwalniać. No i łatwiej w te zakręty wejść po prostu.
Come on, come on, come on. dziewięćdziesiąt procent. Au, dobra, to akurat było beznadziejne wejście w ten zakręt, ale... No, coś, <laughs> coś zrobić. No nie, Spajki, może nauczyć się grać lepiej w tę grę. Dobrze, dobrze. O, tam jest meta, mamy jeszcze pół minuty w zapasie. Cyk. I na pewno zdominowałem. Mówiłem. No tutaj jakieś... No też dużo czasu.
Yo, this here's Zach.
O, Zak jeszcze coś tutaj chce.
What he sees. I've got more work for you, if you want it.
Próba numer e, któraś. Ustalmy, że jeden, bo podchodzę do tego któryś raz. Nie znoszę tego wyzwania, ono jest ciężkie strasznie. I to auto jest beznadziejne też do prowadzenia. Dobra, let's go, let's go, let's go, zróbmy to. Bo chcę nagrać już kolejny odcinek, żeby mieć dwa odcinki nagrane od razu.
My shop, you're open for business. No cops, you know what I'm saying?
Unit be advised.
Dobra.
Has reported a car theft from his parking lot. Get a unit to investigate.
No od razu się zrespił śmigłowiec na mnie, serio? Wow, a to było głupie.
Copy.
Dobra, to mogę olać. O kurde, co tu się stało?
I'm right behind him now. Uh, yeah, he's double stop.
O, może się jakoś przycisnę śmiesznie. Lol, smyrnąłem chyba go tylko lekko i już dostał.
Attention uh, follow by believed high speed. If you're a ten eight, get rolling right now, please.
Jezu, to auto strasznie się na boki gibie. Jak tylko lekko straci sterowanie, to już jest problem. No oczywiście, że ich to nie rozwaliło. Ta pułapka nie działa w ogóle. Ta i ta tutaj, do której teraz pojadę, nie zadziała. Zobaczycie. Bo czemu miałaby działać w ogóle, nie? Widzicie? Całe rusztowanie na niego spadło i olał w ogóle temat ten ziomek. Bzdura totalna.
We're currently northbound on the
O, śmigłowiec odpuszcza.
Dispatch, be advised, we, we're gonna have to switch over to reserve fuel tanks. We only got a couple of miles before we're gonna have to bail on this pursuit. All right, sounds like you ditched the cops.
Dobra, chyba mi się udało.
By my shop. We'll settle up.
Cover unit, up.
Ach.
Uh, that vehicle was last reported.
Man, you can
Jezu, teraz wykonałem to tak o, nie?
All right, you might have a trick or two I could learn.
Mam dość. To zajęło mi chyba z dziesięć minut, no może krócej, nie jestem pewien. Ale w tym miejscu skończę ten odcinek. Ło, więc dzięki bardzo serdecznie za oglądanie. Na dniach, pewnie za dwa dni, postaram się wrzucić drugi odcinek, bo zaraz będę go sobie nagrywać. Więc dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, bijcie do w opisie. Discord i takie tam. Trzymajcie się, cześć, no i pa pa.